Cześć kochani, cieszę się, że jesteście. Dziś kolejne nowości z gazetki ważnej od czwartku dziewiątego lutego do dwudziestego drugiego lutego. Przed nami mnóstwo światła i zapachów. No to ruszamy. Na początek świeczki zapachowe w trzech kolorach: białym, złotym i czarnym. Wyglądają przepięknie i nowocześnie. Świeczki pojawiały się już wcześniej, słyszałam to od jednej klientki, że starczają na bardzo długo. Mają trzy knoty, a sama świeczka jest w szklanym naczyniu. Kupicie ją za dwadzieścia złotych. Obok mamy sojowe świece, także zapachowe. Są w szklanym naczyniu z takim ażurowym wieczkiem. I myślę, że pięknie ozdobią nam mieszkania. I też kosztują dwadzieścia złotych. A to świecznik, co prawda nie z najnowszej gazetki, ale powinien być jeszcze w większości sklepów. Nie jest to tani dodatek, bo kosztuje sto złotych, ale świetnie się prezentuje. Nie wiem jak wy, ale ja kocham takie świeczniki. Jak damy tu duże świece, a wkoło na przykład sztuczne, ładne kwiaty, robi się z tego idealna dekoracja. Mamy tym razem też dużo zapachów do wyboru o fajnych nazwach. No to lecimy po kolei. Na przykład biała lilia pięćdziesiąt mililitrów. Już Wam sprawdzam cenę. Za osiem złotych. A te niewielkie buteleczki obok mają trzydzieści mililitrów. Też mają ciekawe nazwy rośliny, sami musicie odkryć ich zapach. Też jest biała lilia. A jeśli zdecydujecie się, to kupicie je za cztery złote. Zainteresowała mnie jeszcze ta półka. Są tu jakieś kosze, lampiony, coś do postawienia na stół. Widzę też narzuty i zegar. No to lecimy od góry. Mamy tu malutkie świeczki. Mają się świecić dziesięć godzin i kosztują pięć złotych. Są w trzech kolorach: żółtym, białym i jeszcze różowym. Tu kolejna świeczka, taka prosta, klasyczna, z jednym knotem.
Tym razem za dziesięć złotych. Obok jest chyba jakieś pudełeczko na pędzle. Zaraz zobaczę. Mamy tu też lusterko. Tak, dokładnie. Za dwadzieścia złotych pudełko na jakieś e, stylistyczne przedmioty. Bardzo podobają mi się też te kosze. Są w moim stylu, lubię takie pudełka. Mają ciekawe uszy, są miłe w dotyku, no i grube. Idealne, żeby schować w nich jakieś klamory. Jeśli jesteście ze Śląska, to wiecie, o co chodzi, a dla tych, co lubią gwarę śląską, to po prostu chodzi o takie niepotrzebne rzeczy. Kosztują dwadzieścia pięć złotych. A obok mamy kolejny koszyk z kolorowymi frędzlami i też za dwadzieścia pięć złotych. A niżej mamy coś zielonego. Roślin nigdy za dużo w mieszkaniu, a jeśli nie macie do nich serca, zawsze możecie kupić sztuczne. Podoba mi się bardzo ta doniczka. O, jest jeszcze taka lekka. I za ten zielony akcent zapłacicie dwadzieścia dwa złote. Pepco ma też w ofercie lampiony o dwóch wielkościach, więc każdy wybierze coś dla siebie. Duży jest za pięćdziesiąt złotych, a mały jest za trzydzieści. Ładne takie, imitowane na stare. Fajne, w kolorze białym, także wpiszą się we wszystko. Oczywiście otwierają się i myślę, że z jakąś ciekawą świeczką to naprawdę taka elegancka dekoracja do mieszkania. Do wyboru jest też inny lampion, taki z rączką. Bardzo lekki i możecie go mieć za czterdzieści pięć złotych. Zaciekawił mnie też z daleka ten zegar. Jest w stylu glamour. Ślicznie się błyszczą te złote cyfry. Zegar jest naprawdę duży, czytelny. Kosztuje trzydzieści złotych i myślę, że to jest naprawdę świetna cena jak za taki zegar. Odkładamy i lecimy dalej. Obok mamy nowoczesne dekoracje. Jeśli ktoś lubi ten nowoczesny design lub będą mu pasować do wnętrza, myślę, że się skusi. Są trochę ciężkie. Ta kosztuje trzydzieści pięć złotych. Ta jest trochę mniejsza i kosztuje dwadzieścia pięć złotych.
Jeśli będziecie w Pepco, koniecznie zajrzyjcie też na narzuty na łóżko. Są w dwóch kolorach, czarnym i różowym. Są proste, klasyczne, bez jakiegoś tam wydziwiania. Mają wymiar dwieście na dwieście dwadzieścia centymetrów i kupicie je za czterdzieści złotych. Są takie mięciutkie, a tak wygląda czarna. Znalazłam też pufę z takim dość ciekawym, e, obiciem. Zobaczmy cenę. Kosztuje pięćdziesiąt złotych. Pokażę Wam jeszcze raz z góry. Wam też się trochę to kojarzy z P R L-em. To chyba przez ten kolor. I ostatnia rzecz. Ogromny zegar. Ledwo go wyciągam. Z taką zawieszką. Prosty, czytelny. O średnicy czterdzieści pięć centymetrów. Ciężki. Kosztuje sześćdziesiąt złotych. Ok, moi drodzy, na dziś to wszystko. W poniedziałek już ostatnia część nowości z gazetki, która wyszła w czwartek. Przed nami odzież sportowa dla dzieci i dorosłych. Jeśli podobał Wam się ten przegląd oferty z gazetki, dajcie łapkę w górę albo napiszcie w komentarzu, co Wam w duszy gra. Na razie!